Och, no cóż, czeka nas nauka przepisów, ale mam nadzieję, że będę mogła zacząć projektowanie strojów na obozowy pokaz mody jak najszybciej.
Nadal trudno mi uwierzyć, że namówiłaś Gloriosę na ten pokaz mody. To jest środek lasu do jasnej choinki. To ma być szkoła przetrwania.
Po ciuchach Gloriosy widać, że lubi dbać o swój wygląd i dobrze dobrane ubrania, nawet jeśli jest w środku lasu.
Wszystko jedno, o ile tylko nie wpakujesz mnie w jedno ze swoich frymuśnych ubranek. Ale chcesz, prawda?
Skąd? <laughs> Tak! Nie martw się, skarbie, to będzie absolutnie pasować do twojego stylu. Zobaczysz.
Uuu. To było dziwne, no nie? Ta rozmowa z tym bogaczem.
He? O, tak, chyba tak.
Mam jakieś takie wrażenie, że Gloriosa coś ukrywa. Ale brata to ma przystojnego, nie?
Jest w porządku.
Uuu, no proszę, ktoś tu się czegoś wypiera.
To nieprawda!
Hej, wszystko dobrze? Wcześniej w autobusie wydawałaś się przerażona. Pewnie miała jeden z tych swoich koszmarów.
Nic mi nie jest. No wiesz, e, na co miałabym narzekać? Odkąd się przeniosłam do Canterlot, wszyscy są dla mnie bardzo mili i wyrozumiali. Szczególnie po tym, co stało się na Igrzyskach Przyjaźni.
To nie była twoja wina. Dyrektorka Grzyb zmusiła cię do używania magii, żeby Crystal Prep wygrało olimpiadę. Nie byłaś gotowa, żeby mieć taką moc. Ale to już minęło. I nawet jeśli myślisz, że ktoś mógłby ci nie wybaczyć tego, co się stało w przeszłości, wierz mi, oni wybaczą.
Dziewczyny, idziecie?
Za chwileczkę! Tylko posmaruję się kremem z filtrem. Ha? Jestem pewna, że go spakowałam.
Znalazłam!
Czy ty? O rany, jak to możliwe?
Nie mogę w to uwierzyć. To okropne!
Niesamowite! Chyba żartujesz, to jest super! No wiesz, zmieniałyśmy się już w kucyki, miałyśmy uszy, skrzydła i ogony, strzelałyśmy magicznymi tęczami, ale czegoś takiego jeszcze nie było! Jak ty to zrobiłaś?
Nie mam pojęcia. Może to nie ja, może to ona.
Jaka ona?
Nie, nikt. Nieważne. Lepiej nie rozmawiajmy o tym. I czy mogłabyś o tym całym lewitowaniu nie mówić innym?
Dlaczego nie?
Słyszałaś, Applejack. To ma być miejsce, w którym wszyscy będą mogli odpocząć od magii. Nie chcę, żeby myślano, że znów coś nowego przywlokłam.
Jeśli tak bardzo nie chcesz, to nie pisnę ani słowa.
Naprawdę nie chcę.
Okej, ale może ta magia to nie jest nic złego! Obstawiam, że będziesz musiała to podnieść.
O.
Jak on mógł?
Co powiedziałaś?
Ja... Ależ ja nic nie mówiłam. Przyszłam, żeby się upewnić, czy wszyscy już idą na pomost. Potrzebujesz czegoś?
Nie.
Bo jeśli masz jakieś życzenie, coś, co może sprawić, że spędzisz najcudowniejszy tydzień, to daj mi znać, a ja się tym zajmę.
Dzięki, mam wszystko. Takie szczebotanie mnie stresuje.
Będziemy się tu super ekstra bawić.
Chyba nie wszyscy jednakowo.
Ach, raj na ziemi, prawda? Jezioro lśni, jakby było pokryte diamentami. Tu jest naprawdę cudownie. Świeże powietrze, chłodna bryza. Ptaki, które siadają ci na dłoni.
Myślę, że to zdarza się tylko tobie.
Sporty wodne można uprawiać codziennie, aż do wieczora. Możecie pływać kajakiem, żeglować, pływać lub surfować. Gorąco zachęcam!
Prawda, że one są słodziuchne?
Wow. Wiem, jestem czarujący, ale tak od razu na mnie lecieć?
Nie powinienem być zazdrosny, co? Ostatecznie to nie moja Twilight. Nie, żeby ta druga była moja, ale tak jakby... No wiesz...
Tak, rozumiem. Ale ta twoja Twilight jest księżniczką w Equestrii. Wiem, że to przykre, ale większość czasu spędzi właśnie tam.
Sugerujesz, że powinienem o niej zapomnieć?
Raczej tak.
Auć. Nie owijasz w bawełnę.
To nie w moim stylu. Sorki.
To miejsce jest bardzo niebezpieczne. Myślę, że należy zamknąć pomost aż do końca obozu.
Jestem pewna, że to nie musi być do końca obozu. Wystarczy tylko przybić deskę. Ja się tym zajmę.
Hmm. A może my to zrobimy? Na moje oko ten pomost to już próchno. Zrobienie nowego to będzie nasz dar. Byłoby to korzystne dla nas, ale i również następnych pokoleń obozowiczów.
Sam nie wiem, to będzie straszna charuwa. Nie chciałbym, żebyście czas przeznaczony na rozrywki obozowe tracili na budowanie pomostu dla przyszłych pokoleń.
Rozumiem twoją troskę, Timber, ale my jesteśmy drużyną Wondercolts. Musimy dbać o naszą reputację. Nie ma takiej opcji, żebyśmy wyjeżdżając stąd nie pozostawili najwspanialszego daru w historii! Ona ma rację! Odbudowa pomostu to strzał w dziesiątkę! Co wy na to?
No cóż, decyzja zapadła.
Na to wygląda.
A jednak jest jakiś zgrzyt.
Wymienimy słupy na nowe.
Damy solidne deski.
Postawmy tablicę z napisem Obóz Everfree.
I specjalne skrzyneczki na pokarm dla kaczuszek i rybek.
O! I latarnie, żeby w nocy było coś widać.
Rewelacja! I to będzie absolutnie genialny wybieg na mój pokaz mody obozowej.
Ważniejsze jest to, żeby było miejsce do tumowania łódek i karmienia zwierząt.
Mm, akurat, akurat. A dla mnie to jest super plener do zaprezentowania moich nowych stylizacji.
Zapowiada się ogrom pracy, ale damy radę.
Tak! Pod nadzorem dorosłych.
Hmm, fajny młotek. Skąd go masz?
E, z pudła na narzędzia?
<laughs> To ekstra. Ja swój zrobiłam.
Eee.
Wymyśliłeś latarnię, która w środku ma ogrodowy solar? Masz niezłe pomysły, Timber.
To poczekaj, aż zobaczysz moje obrazy z makaronu. Jestem taki kluchowy Picasso.
Moi drodzy, praca świetnie wam idzie, ale wkrótce zrobi się ciemno. Wrócimy do tego jutro pomiędzy innymi zajęciami.
Doprowadźcie się do porządku i spotykamy się przy ognisku na pieczenie pianek i opowiadanie strasznych historii.
Pianki!
I wtedy spojrzała na dół i zauważyła, że założyła fioletowe skarpetki do bordowej sukienki! Aaaa! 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 Fiolet i bordowy, ludzie, to ta sama rodzina kolorów. Aaaa!
E, to była przerażająca historia.
Ta, jestem przerażona, że opowiem ją jeszcze raz.
<clears throat> Znacie jakieś inne straszne historie?
Ja coś opowiem, ale ostrzegam was. Już teraz przytulcie się do sąsiada, bo będziecie się trząść ze strachu.
O matko!
Już czas, abyście usłyszeli legendę o Gai Everfree. Wiele, wiele lat temu do tego lasu przybyli moi pradziadkowie. Widząc piękno tutejszej przyrody, postanowili się tu osiedlić. Ale w trakcie budowy domu zaczęły się dziać różne dziwne rzeczy. Pewnej ciemnej nocy wiał porywisty wicher i na dach ich domu zwaliło się drzewo. Z krzykiem wybiegli na zewnątrz, a tam ujrzeli jakąś ogromną istotę. Miała niesforne włosy, jak korzenie drzewa. W jej ustach widać było kamienne zęby, a oczy wyglądały jak smolne jeziora. Wokół niej roztaczała się świetlista aura. Gdziekolwiek się ruszyła, zostawiała za sobą kryształowy pył. Przerażeni pradziadkowie zapytali ją, skąd przybywa i czego chce. Głębokim, grzmiącym głosem odparła, że ona to Gaia Everfree, starożytny duch strzegący tego lasu. I że oni nie mają prawa przebywać na jej terenie. Błagali ją, by pozwoliła im tam mieszkać i dzielić się tym pięknym miejscem z innymi.
Gaia Everfree w końcu się zgodziła, ale ostrzegła ich, że nie będą tam mogli zostać na zawsze. Pewnego dnia powróci i zażąda zwrotu swoich ziem. Więc jeśli zobaczycie ślad błyszczącego pyłu, będziecie wiedzieć, że to jest Gaia Everfree!
Cześć wam! Sorka, nie chciałam was przestraszyć.
To dlaczego wyszłaś z zarośli?
Ja przechadzałam się po lesie, bo drzewa tak pięknie wyglądają w nocy. Ale nie róbcie tego bez przewodnika, okej? No dobra, ludziska, pora wracać do namiotów.
Eee, Gloriosa, masz jakąś szczoteczkę do zębów, bo zapomniałem swojej.
No jasne, zaraz ci ją przyniosę.
Eee, boję się ciemności. Masz wolną latarkę?
Oczywiście, zaraz ci dam.
Fluttershy!
Wybacz, Spike, trochę się przestraszyłam tej historii.
<laughs> Dlaczego? Przecież to ściema.
A jeżeli nie, Gaia Everfree to może być jakiś stwór, który został wywolony z Equestrii i wszedł do tego świata. Tak właśnie było z syrenami.
Eh, założę się, że wymyślił to Timber, żeby nam napędzić strachu. Przynajmniej taką mam nadzieję. Nie chcę, żeby ten obóz został zniszczony przez kolejną szaloną, magiczną istotę.
E, tak, tak. Fakt, że miałyśmy do nich strasznego pecha. Jesienny bal, konkurs muzyczny, igrzyska przyja... A, znaczy, no, no wiecie, wszystko się dobrze skończyło i w ogóle.
Um, jestem trochę zmęczona. Idę do namiotu.
Przestańmy wreszcie mówić o tych igrzyskach przyjaźni. Myślę, że ona to nadal mocno przeżywa.
To buzia na piankę.